No cześć, witam wszystkich, zapraszam Was na kolejny odcinek serii Diablo 3. Tym razem nadal będziemy wędrować po górze Arreat. Tym razem będziemy szukać serca grzechu, bo z tego co pamiętam, to chyba te serca grzechu są dwa. Także w poprzednim odcinku już nastąpiła pierwsza konfrontacja z Tydę, z tą pajęczycą taką. To była jakaś tam dupa tego, dupa Azmodana chyba.
Razem walczmy ze
Dobrze, będziemy razem walczyć, a teraz razem sobie przyjrzymy kupców.
Przyjechała kara. Nie wszyscy możemy być wojownikami. Ktoś musi sprzedawać ekwipunek.
Tak, ktoś musi, to pewnie to będziesz ty. Ostatnio chyba nam się fajne karwasze trafiły. U kupców, tak mi się wydaje zresztą.
Uważaj tam na siebie.
Zresztą u kupców się znalazłem, nie wiem, mniejsza z tym.
Wszystko sprowadza się do jednej walki, a nawet nie...
Wiem, że teraz jeszcze...
Hej, nawet jeśli część mojego towaru pochodzi od zabitych żołnierzy, to co? Oni już go nie potrzebują, prawda?
No to nie nadrobię tyle, no. Tu też nie za dużo.
Mam dziś sporo. Demonów jest zbyt dużo. Możesz coś z tym zrobić?
Za dużo życie tam to zabierało. To jest fajne, tylko żeby to było miejsce na klejnot. O! Ale pasek jak najbardziej wezmę. Pasek jest fajny, nie zabiera nic życia. Nawet dodaje obrażeń, także ciach. To sprzedajemy, tu jeszcze nic, nic, ok.
Nie mogę uwierzyć, że...
Krater Arreat, poziom drugi, tak? No to ruszamy z misją. Żebym kliknął dobrze, to byłoby na pewno lepiej.
Blisko. Tak blisko.
Ja jeszcze jestem ciekaw, czy ja tu nie byłem, cholera. Ale zobaczę tutaj ten punkt. Nie, no dobrze jest. Bo przez chwilę myślałem, że tu byłem, a to te lokacje niektóre są bardzo podobne, także mogłem się wprowadzić sam w błąd, bo po co?
Dokładnie tak. Jak widzicie, moją przygodę pokonuję sobie z zaklinaczką, bo ona się przydaje tylko ze względu na to, że zamienia w kury. Poważnie, tylko ze względu na to się przydaje. A to jest o tyle wygodny czar, że ona potrafi nawet zamienić elitę. I wiecie, jak na poziomie normalnym, to zresztą sami widzicie, że jakowego takiego wsparcia nie potrzebuję zbytnio. Świetnie sobie sam daję radę. No ale już na Inferno to się może bardzo przydawać. Zwłaszcza, że wiecie, jak na przykład jest jakaś elita i nagle czarodziejka ją zamieni w kurczaki, no to wiadomo, nie? Na Inferno już elity mają trochę tych takich buffów swoich, jakby to powiedzieć. Typu wallery, nie wallery i tam jakieś trucizny i tak dalej i tym podobne. Także mówię, no tam wtedy czarodziejka się bardzo przydaje.
Tego nie było w planie, co?
Pomimo tego, że na przykład, wiecie, no Templariusz potrafi nam na chwilę dodać życia, tak? No ale co z tego, skoro mamy silną elitę przeciw sobie, to tak naprawdę chyba trzeba znaleźć jakąś taktykę, żeby ją pokonać, no nie? A nie, tam na chwilę trochę życia nam doda i co z tego, jak ta elita i tak nas zarypie i tak.
Na nic twoja obrona.
Dokładnie.
O, widzę, że poznałaś już moje córki. Podoba ci się ich towarzystwo?
Ani trochę, babo. Ej, no mam głupie wrażenie, że już tu byłem.
Widzisz tego nieprzyjaciela? Wyprawmy go na inny świat.
Nie wiem dlaczego, ale mam takie głupie wrażenie, że się powtarza plansza. Obym się mylił. Tyle tylko wyjść. Dzisiaj w tym odcinku chyba już skopiemy tą CDR tak raz porządnie. Poprzednio, jak pamiętacie, było jedno starcie, tylko ona uciekła. Jedno starcie, boż. Ona uciekła i przysłała te takie sukuby swojej córki, coś takiego, wiecie, takie brzydale ze skrzydłami. I zobaczymy teraz, czy po prostu zostanie do końca, będzie walczyć fair, czy ucieknie.
No to świetnie sobie radzi ta hydra nawet.
Jak ci się to podoba?
Jednakże mimo wszystko chyba i tak poczekam na tą hydrę elektryczną. Zawsze jej używałem i ona zawsze jakoś tak pasowała mi do rozgrywki, bo atakowała tak dużo szybciej. Odkruszony topaz. Skrzynia, skrzynię bierzemy. Znowu jakaś elita? O, widzicie, ci też mają zamrażanie, nie? Ale jest na przykład u szamana taka zdolność, jak chyba duchowa wędrówka to się nazywa, i która pozwala uciec z tego zamrażania.
Dopiero się rozgrzewam.
I to ona pozwala uciec akurat w takim momencie, jak wiecie, jak już jesteśmy zamrożeni i dostajemy baty, nie? To wtedy jeszcze jest, właśnie jak mamy w szamanie tą duchową wędrówkę, ona pozwala nam uciec i no, czasami wielokrotnie no, uratować skórę, no nie ma się co oszukiwać.
Jak ci się to podoba?
Wydaje ci się, że znasz ból? Nefalemska prostaczko? Że znasz cierpienie? Już wkrótce moja konkubina pokaże ci, co znaczą te słowa.
Dobra, gościu, weź wyluzuj. No pewnie, że byłem w tej wieży przeklętej.
Mam nadzieję, że się nie przeliczysz.
Przecież nie, no cholera, co ja mam z tą Mają, że tu byłem, no. Poziom się przyda, dobra, od razu go sprawdźmy. Meteoryt, co tu jest? 390, tak? A nasza zamiast daje 510, no kuszące, ale nie. To nie, ale tutaj zobaczę ogniste wiązki, bo on... Nie no, cholera. 195. Nie, zostawię sobie to, bo jednak one zadają takie jakby podwójne obrażenia. Opóźniony zapłon, to też nie. Dobra, także ja stąd nie chcę nic. O, jeszcze coś mi się sprzedało.
Dobra, ruszamy dalej. Zobaczymy, tu chyba będzie to serce grzechu. Tu chyba właśnie rozprawimy się z Cydeą, tak mi się wydaje. A jak się już rozprawimy z Cydeą, to powinien być chyba jeszcze jeden krater i już chyba Azmodan. Podejdę sobie tutaj, chociaż na pewno nie tutaj, bo jak widać wejście jest tam na dole. Jeśli też nie, jeszcze tutaj nie będzie serca. No trudno. Trudno, pójdę sobie dalej.
Nie wiem, kto w tej wieży jest bardziej przeklęty. Demony czy my?
Śmiesz mnie atakować?
Zaklinaczka naprawdę jest fajna, ale i tak chyba z tych wszystkich pomagierów, którzy nam towarzyszą, no to Szelma ma chyba najlepsze teksty.
Łańcuchy drą ich ciało. Posłuchaj ich krzyku. Jakaż to słodka muzyka.
No widzicie, tylko chodzę i uzupełniam sobie złoto. Naprawdę teraz postać ma taki DPS, że praktycznie nie muszę nic robić. W sumie od dłuższego czasu, cały trzeci akt ja nie muszę nic robić, taka prawda.
Nawet nie wyobrażasz sobie rzeczy, które będę ci robić.
Wolę sobie nie wyobrażam, jakbym miał taką laskę, wiecie, z odwłokiem pająka, to jaka by nie była super seksowna, to wątpię, żeby to się podobało.
Zostałem zmysłu.
Aczkolwiek wiecie, są różne zboczenia, także no nie mi krytykować.
Swoją wolność mogę okupić wyłącznie własną krwią. Chodź. Pani żądzy czai się na dole.
To kupuj.
Cydea, pani żądzy, uwiodła nas swoimi przeklętymi obietnicami.
Dobra, gościu, dasz radę.
Nie zapomnę, do czego mnie zmuszała.
Zachowaj to dla siebie, do czego cię zmuszamy, to naprawdę nie interesuje, gościu. Zobaczcie, nawet i zwykły NPC, który się do nas przyłączył, ma taki DPS, że wszystkie potwory padają na hita. To coś tu nie halo, prawda?
Znowu coś niebieskiego?
Jak ci się to podoba?
W ogóle mi się to nie podoba. No dobra, pójdę jeszcze tutaj. Tu jest koniec trasy, tak jak myślałem. Cofniemy się tędy, bo powinno być najszybciej chyba. Jakieś łańcuchy chyba dzwonią, nie wiem, to mi się wydaje. Dobra, pójdziemy, zobaczymy tutaj co jest. Tu, o właśnie, tu mamy nasze wyjście. O, ten NPC zdechł, co go uratowaliśmy. Aż ciekawe. No dobra, zobaczymy co oni tam będą teraz atakować. Serce przeklętych. Aha, czyli to będzie to serce, tak? Gdzieś tu musi być to serce. No te demony są niezłe, trzeba przyznać. Zobacz, jak wielki łeb, jakieś kolce powbijane w głowę. O, tam już czeka na nas ta łajza.
O tak, nie mogłam się tego doczekać.
Ale o co jej chodzi?
Dlaczego chcesz mnie? To jest nie do... Z przyjemnością pobawię się.
O, nawet dwie żółte rzeczy.
Choć Azmodan otacza się wieloma poplecznikami, Cydea to jego pupilka. Pani żądzy jest równie pięknym, co i groteskowym zjawiskiem.
Mhm, na pewno.
Posiada korpus kobiety i odnóża pająka. Podobno jej głos jest słodki niczym miód, lecz Cydea mówi wyłącznie językiem śmierci.
No, wiecie.
To tutaj wzrasta zło Azmodana, które toczy świat.
Zwał jak zwał, nie?
Ale
Każdy ma swoje zboczenia, akurat gruby Azmodan, krab lubi sobie pająki. No, nie mi to oceniać. I to nawet nikogo nie ma do ataku? Pusto nagle się zrobiło tutaj?
No gdzie może jacyś wrogowie by się przydali, co? Jest jeden. No to jest tylko jeden, no ludzie. O, tu są koledzy.
Jestem tak dobra, że sama się zaskakuję.
Skromna też jesteś bardzo. Ciekawe. O proszę, ale widzicie, elitka się jakaś tam trafiła nawet. Dobra, mam dwie niebieskie rzeczy. Białych się nie opłaca zbierać. O, i to już? Tak szybko? To przywydawało mi się dłuższy i to zawsze wrogów było od groma przeważnie. No ale dobra. Dobra, idziemy do tego grubego wieprza. Zobaczymy, co on nam powie ciekawego.
Nefalemska wywłoko! Kiedy kamień dusz zagości w mym ciele, siedmiu złączy się we mnie w jedność. Stanę się sumą wszystkich piekieł, najwyższym złem.
Dobra, gruby krabie, chodź.
Nefalemska... Dosyć tego! Pochłonie cię mroczna potęga.
No i pochłonęło jak jasna cholera, grubasie.
Nikt nie ucieknie przed brzemieniem grzechu.
O, dwa rubiny nawet.
Nie mogę podnieść już nic więcej.
No trudno. Weźmiemy duszę Azmodana, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pewnie Lea będzie musiała ją razem z Adrią zamknąć.
Udało nam się. Leo, szybko. Zamknij jestestwo Azmodana w kamieniu dusz.
Zamykaj, dziewczyno, zamykaj. Grubas jeszcze wyjdzie.
Gotowe!
Nie śmiałem nawet o tym marzyć. Całe zło uwięzione w kamieniu. Gdy go zniszczymy, wieczny konflikt nareszcie dobiegnie końca.
No dokładnie.
Zniszczenie kamienia to nie lada wyzwanie. Wymagane są rytuały. Musimy wrócić do twierdzy i poczynić ostateczne przygotowania.
Prorok z pewnością jest zadowolony.
O, nasz poziom ma. Zobaczcie, czy są jakieś białego shitu nie podniosłem. Podniosłem, o proszę, i sobie zobaczymy te korbasze. No dobra. Co mam zrobić? Wróć do twierdzy bastionu. No to wrócę. Wracam. Skorzystam z domu Kane'a, bo teraz mam parę tych żółtych przedmiotów. Zobaczymy, co nam mądrego powiedzą.
Mam parę nowych przedmiotów, które mogą ci się przydać.
No jak masz, to pokaż. Jak już tu jestem, to obejrzę, co mają. To nie. To jak najbardziej tak. To mi niepotrzebne. To też nie to. No tyle aż nie odrobię, niestety. Tarcze mi niepotrzebne, to mi też niepotrzebne. Znaczy, wszystko, co mi niepotrzebne, poszło do Żyda. To jest bardzo ciekawe, nie powiem. Ja przetopię to u kowala.
Oto i ona.
Słyszałaś, kochana? Bitwa się zakończyła. Same nowe rzeczy. Nie interesuj się, skąd je mam.
Dobra, ten gość nie wiem ciekawy. Zobaczymy jeszcze górnik.
Udało mi się wykopać parę cennych rzeczy.
Górnik nie mam ciekawego, no ale dobra, idziemy do skrzynki. Teraz... Cholera, ten No dobra, niech nie żyje. Ten amulet, myślę, co dać. I tak korci mnie to, ale... W sumie dużo życia nie tracę, ale dużo nie zyskuję, prawda? Ale tutaj mnie korci. Ile mam życia? 2000. Nie, dam mu do życia. O, i teraz już ładnie wygląda. I tu, i tu urosło, także jest świetnie. Idziemy teraz do kowala to przekuć.
Niemożliwe.
Uzyskamy dwa fajne kamienie, dosyć duże.
Dobra. To jest... Aha, porucznik, dobra. Gadamy z porucznikiem.
Niesamowite zwycięstwo! Wiedziałem, że Azmodan nie może się z wami mierzyć.
Gdzie Adria, Lea i Tyrael?
W zbrojowni pewnie świętują. Powinnaś do nich dołączyć.
Dobra, idę do zbrojowni. Co tu tyle krwi? Jakieś nogi leżą, ręce. Zobaczymy, czy to jest ten dziennik Lei. Nie ma, dobra. Jak nie ma, to idziemy tutaj do góry. Tu się zaczynał chyba akt trzeci, jeśli dobrze pamiętam. Właśnie na tej górze.
Adrio! Kiedy postanowiłaś nas zdradzić?
20 lat temu wielka i straszliwa moc przywiodła mnie do Tristram. Lecz Aidan, pierworodny syn Leoryka, pokonał tę moc i chciał uwięzić ją we własnym ciele.
Mroczny wędrowiec.
To właśnie Diablo w nim ujrzałam i przysięgłam mu wierność. Teraz jego wielki plan się wypełni.
Dzięki ten archanioł, co nie?
Droga Leo, Deckard zawsze podejrzewał, że twoim prawdziwym ojcem był sam Diablo. A teraz, moja córko, będziesz mu służyć za naczynie.
No to też i fajny rytuał. Poświęciła własną córkę.
Ja żyję.
Lecz jestem czymś więcej niż niegdyś. Siedmiu złych złączyło się we mnie.
W jedność.
Ej, no bez kitu.
Jestem najwyższym złem.
Ale...
Adrio, moja wierna służebnico, dobrze się spisałaś.
Przepraszam wszystkich. Dobra.
Możesz odejść. Czekaj na moje wezwanie.
Ale jak już zacząłem mówić, zanim okrutne ziewanie mi przerwało, jak dla mnie głos Diablo jest no totalnie skopany.
Teraz nareszcie osiągnę cel, który zawsze mi umykał.
Totalnie.
Ostatecznie zniszczę Królestwo Niebios.
Plan jest ambitny, nie ma bata. Dobra, myślę, że chyba jeszcze przejdziemy przez ten portal. Czy chcesz wyruszyć do kolejnego aktu? Pewnie, że chcę. No i teraz sobie obejrzymy filmik z udziałem naszej nowej Lei.
Nawet w sercu nieba anioły mogą czuć strach.
Ale ma oczyska, nie? Takie żmijowate jakieś.
Wrogu mój odwieczny, nie możesz się przede mną ukryć. Nieważne, w kogo się wcielisz. Ujawnij swą prawdziwą postać. Diablo.
No teraz to ma w ogóle oczyska, jak te takie psychokoty z tych różnych śmiesznych filmików na YouTubie. To on teraz ją spali po prostu, tak? Spali ciało Lei, żeby Diablo mógł normalnie wyjść.
Dziś zakończy się nasza długa wojna. Imperiusie.
No i Diablo laska. Po prostu... Zresztą to jest szkoda komentować. Ale pyszczek mu lekko przytarł. Coś w niebie słabego kowala mają, skoro... No, jak mi przykro.
Spójrz po raz ostatni na swoje piękne niebo, Imperiusie. Już wkrótce nie będzie tu nic. Tylko mój śmiech.
To już jakieś kawały będą opowiadać w niebie. I diamentowe wrota, no niestety, ale pizną chyba. No dobra, no ale to przecież do nieba tylko wszedł Diablo, tak? Z tego by tak wynikało przecież. To skąd demony w akcie w tym? Czwartym? Tak, dokładnie, mamy akt czwarty.
Adria nas zdradziła. A Lea straciła duszę. Odrodził się w niej Diablo, najwyższe zło.
No, dokładnie.
Na rozkazy ma całą potęgę piekieł. Królestwo niebios drży. Anioły nie mają szans w tym starciu. Tylko ja mogę doprowadzić wszystko do porządku.
Ja mam szansę i moja czarodziejka. Dokładnie tak.
Zgładzić Diablo i jego zło raz na zawsze.
Zrobimy w tym niebie jesień średniowiecze i będzie gites. No ale dobra, bez takiego, wiecie, już mojego głupiego gadania. Widzicie, jesteśmy w niebie.
Cośmy uczynili.
Przy tych diamentowych wrotach. No ale nie będę rozpoczynał teraz tego czwartego aktu, wystarczy, że pokazałem wam filmik. Także myślę, że kolejny odcinek Diablo będzie właśnie skupiony na czwartym akcie. Postaram się go przejść tak do połowy gdzieś. Czyli przewiduję około 2 odcinków, może 3 z Diablo 3 jeszcze i będzie koniec serii. No a tymczasem dziękuję wszystkim za uwagę, zachęcam do komentowania i życzę wszystkim miłego dnia i na razie, cześć.